Sam, mogę się do ciebie przyłączyć?
Zgódź się. Jego wiedza i doświadczenie mogą okazać się przydatne na szlaku.
Właśnie. Serio, Sam? Przy pośladkach? A nie lepiej z przodu? Wolę podziwiać widoki.
Dobra.
Pomysł, że masz jakiś wybór!
Co to właściwie było, co?
Więc też to widziałeś.
Mhm.
Powiedzmy, że to nic nowego. Zawsze mam przebłyski przy podłączaniu kapsuły.
A, sławny efekt przenikania. Występuje, kiedy wspomnienia EUD mieszają się z naszymi. Ktoś na pewno zdążył ci to już kiedyś wyjaśnić. Tym razem było oczywiście trochę inaczej.
Znowu mam się babrać w tym gównie.
Sam, słyszysz mnie? Musisz się dostać do terminala bramy po stronie Meksyku. Kiedy potwierdzimy dostęp do sieci, weźmiemy DHV Magellana i udamy się na twoją pozycję.
PlayStation.